Ranczo Panderoza. Przed chwilą przeszliśmy na ty z Leszkiem i w tej chwili Leszek prowadzi mnie do swoich koników. Piękne tereny chciałem tutaj, ale może najpierw grupę koników.
Konie.
Tak, to mnie bardziej fascynuje.
No, stoją przy balocze, jedzą sobie i praktycznie siano jest cały czas na okrągło.
Tereny przepiękne.
Jeszcze, jeszcze w tej chwili nie puszczam na łąki, ponieważ po prostu jest za wcześnie. Jeszcze musimy ze dwa tygodnie poczekać po to, żeby ta trawa odrosła, bo w momencie, kiedy byśmy teraz wypuścili, to po prostu e, bardzo szybko by skonsumowały i ten odrost by trwał bardzo długo.
Tak, tak, tak. Tak, właśnie, a jeszcze nie daj Boże suszy, to...
No jest tak. No tutaj akurat susza nam specjalnie nie grozi, dlatego że podłoże jest takie, to jest łupek na glinie i praktycznie ta wilgoć jest dosyć, dosyć długo i praktycznie wtedy, kiedy jest susza, to tutaj ten porost trawy jest bardzo intensywny.
Aha, trzyma. Na szczęście.
No, na szczęście.
Podejdziemy bliżej?
No proszę bardzo, nie ma problemu.
To idziemy.
To chcąc im zrobić przyjemność, wszyscy klepią konie.
No tak, tak, tak.
Eee...
Ja sam tak robię.
<laughs> No właśnie. A widziałeś, żeby koń konia klepał?
<laughs> No, czyli on tego nie potrzebuje za bardzo.
Przecież... Ale one się miziają, a więc pocierają. I to jest dla... Ja bardzo często robię takie porównanie i pytam się kobiet, czy lubią być klepane. Bo właściwie większość mężczyzn klepie. Ko- kobiety również. Jak zapytam, to wszystkie mówią, że oni nie, głaskane tak, ale nie klepane, nie?
Tak. Nie lubię klepania.
I, i no proszę bardzo, no pani tutaj potwierdziła.
O,
E, I a więc nie klepiemy ani kobiet, ani koni, bo i jedni,
nie lubię klepania. Tylko
Tak, tak.
i jedni i drudzy lubią być głaskane, o właśnie w ten sposób.
głaszczemy, tak.
Uważaj, bo tam jest prąd. A teraz popatrzcie, tak się zachowuje młody ogier. Ten ogier ma dwa i pół roku i popatrzcie, on przychodzi tutaj do ludzi i chce być głaskany.
Mhm.
To jest ewenement, żeby ogier po prostu w tym wieku tak się zachowywał, nie? No zresztą było widać przez jego reakcję również, nie?
Tak, tak. I trzeba znać psychikę koni, oczywiście.
Nazywa się Mefisto.
Mefisto?
Coś z piekła. <laughs>
I to imię na początku, w momencie, kiedy był jeszcze mniejszy, ono odzwierciedlało jego charakter. Dzisiaj uspokoił się zupełnie. E, można podejść, pogłaskać. E, on się lubi właśnie być miziany, głaskany.
No, jeszcze trochę to uszy jest zupełnie.
Tak.
A tereny przepiękne, prawda?
Tak, pięknie.
Jak w Bieszczadach albo jak na amerykańskich filmach.
Pięknie.
A przejedź sobie teraz tutaj kamerą do góry.
Pięknie.
Coś pięknego.
Mhm.
No pod słońce to tak będzie.
Ale ja... Be, <clears throat> będzie, będzie.
Wszystko się zazieleni, to pięknie.
Da się. Zapomniałem wziąć taki przeciwodblaskowy ekranik, no trudno.
Tu się coś buduje, nie?
Ale pięknie.
Jakiś pensjonat czy
Popatrzcie, położyły się, ale bardzo często jest taka sytuacja, kiedy te konie tak się kładą, że ja na początku, w momencie, kiedy yy, no one się tak, tak wyglądają, jakby po prostu już nie żyły.
No, tam.
A więc podchodzę, nie, no tutaj to, to widać, że one, że one leżą, ale, ale głowa normalnie tak, jakby w ogóle nie żyły, nie?
Ale wcześniej tak leżą.
Podchodzę i sprawdzam <laughs> i okazuje się, że słuchajcie, normalne konie w ten sposób się nie zachowują. Kiedy koń się kładzie właśnie w ten sposób i odlatuje zupełnie, wtedy kiedy się czuje bezpiecznie, nie? A więc to jest, rzadko się zdarza, żeby konie właśnie w ten sposób się zachowywały na, na wolności.
Na zakończenie chciałem Ci podziękować za to spotkanie, za tyle ciekawych opowieści.
Ja również...
No i po prostu namiary, gdzie to wszystko będzie opublikowane, zostawiłem tam u Ciebie
Dobrze, dobrze. Dziękuję Ci bardzo.
również. Do miłego zobaczenia
No i mam nadzieję, że następnym razem to już będziemy rozmawiać, ale kiedy będziesz siedział na koniu.
na kuniu.
<laughs>
<laughs> Takie. No to cześć, do zobaczyska.
Wszystkiego dobrego.
Siadam i jadę dalej, bo jeszcze kawałek drogi. Może jeszcze coś ciekawego spotkam.
Szerokiej drogi.
Szerokiej. Cześć, dużo zdrowia życzę.
Tam z drugiej strony mam jeszcze krytą halę, a więc gdzie jest widownia, prawda, a więc tutaj pogoda nie krzyżuje nam planów.
Aha.
W momencie, kiedy pada, to robimy te pierwsze jazdy w krytej hali.
Tak, tak, tak. Mhm, mhm.
Nie?
Rozumiem. Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego.
No cześć.
Hej, <laughs> miło mi było.
Cześć. Również. Na zakończenie jeszcze raz Ranczo Panderoza.